Myślę, że wszystko powiedziałeś, Tomek. Chciałbym tylko jeszcze nadmienić, skąd ten pomysł się wziął współpracy ze Skrą. My szkolimy chłopców w Ajaksie już od trzynastu lat. Tak się składa, że w wieku piętnastu, szesnastu, siedemnastu lat najlepsi chłopcy szukają już klubów seniorskich i uciekają albo do Rakowa, albo do Skry, a i wybitne jednostki na Śląsk. W tej chwili trzech chłopaków gra w Ruchu Chorzów w drużynach młodzieżowych. Byli chłopcy w Bełchatowie, byli w Koronie Kielce, w Górniku Zabrze. Wydaje mi się, że szkolenie powinno w dalszym ciągu odbywać się w Częstochowie, żeby nie musieli sobie szukać innych klubów. I myślę, że taki klub prężnie rozwijający się jak Skra Częstochowa w tej chwili zapewni takie warunki, że będą mogli podnosić swoje umiejętności. Dziękuję.
Mamy tutaj jeszcze pokrótce korzyści, które wynikają z tej naszej współpracy. To też jest dosyć istotne. O tych korzyściach gry w Śląskiej Lidze przez dłuższy okres wspominałem. Na pewno będziemy mieli jedną z lepszych baz sportowych. Ajaks już dysponuje dobrym boiskiem, gdzie mogą te dzieci niezależnie od pogody kształtować swoje umiejętności. Skra w tej chwili w formie budowy już niebawem prezes nam obiecał, że odda boisko z bardzo dobrą murawą i z dobrym zapleczem, również nawet z odnową biologiczną, więc też będą mogli korzystać z tego. Mamy drugie boisko na Powstańcu. Korzystamy z Orlików, gdzie też przy szkole trzydzieści osiem mamy stałą bazę i szkolimy właśnie tych najmłodszych. Mamy też możliwość przy takiej współpracy dostarczenia sprzętu w większej ilości po, po lepszych cenach, tak samo jak zresztą transportu. W takich negocjacjach na pewno nam to ułatwia i zdecydowanie łatwiej będzie nam współpracować właśnie na tej, na tej, na tej płaszczyźnie. Jeszcze raz, bo to chyba najważniejsze z tego wszystkiego, drodzy Państwo, że tak naprawdę, no tu jest napisane zdominowanie szkolenia w Częstochowie. Nam nie chodzi o to, żeby wygrywać na szczeblu Częstochowy. Chcemy rywalizować na szczeblu Śląska, chcemy inwestować w dzieci, w jednostkę, żeby kształcić piłkarza. Sukcesy są ważne dla, dla nich. My jako trenerzy i też zarząd patrzymy troszeczkę inaczej na to wszystko. Zależy nam i chcemy, żeby oni wygrywali, ale nie za wszelką cenę. Chcemy wykształcić jednostkę, która kiedyś być może będzie grała w reprezentacji Polski, będzie grała na szczeblu pierwszej Ekstraligi, pierwszej ligi, a przede wszystkim będzie grała w klubie sportowym Skra Częstochowa. To jest dla nas najważniejsze. Nie ukrywamy, że też aspekt wychowawczy to też tutaj trenerzy bardzo mocny nacisk mają na to i dbają o to, żeby chłopcy również byli odpowiednio wychowani. Ja mam tyle. Jeśli coś, prezesie jeszcze.
Temat ceny.
Prowadzący.
Bardzo dziękuję trenerom. Myślę, że, że yy, w miarę sprawnie i profesjonalnie przedstawili to, co chcemy zrobić i, i do czego ma doprowadzić ta współpraca. Dlatego to najważniejszy punkt programu. Może poprosimy prezesów o sfinalizowanie rozmów, sfinalizowanie w postaci podpisu umów. Bardzo bym prosił. Zaraz już Państwu powiem, że ona, ona jest dość ciekawa. Teraz nasze pociechy zrozumią, o co w tym wszystkim chodzi. Będą miały cel przed sobą spory. Bardzo prosimy o podpisanie i o wymianę chłopcy szalików i proporczyków między sobą.
Panowie, uścisnąć sobie dłonie, wymienić się. To wasza współpraca również jest ważna.
Powiem, że chłopcy są przedstawicielami rocznika dwa tysiące, który, który niebawem też połączy swoje siły, ale to w niedalekiej przyszłości. Natomiast już mieliśmy pierwszy, pierwszy akt tej współpracy. Rocznik tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem chłopców Ajaksu trafił do całości praktycznie do, do Skry Częstochowa. I miejmy nadzieję, że śladem tego rocznika następne również udanie będą płynnie przechodzić i kształcić się dalej, rozwijać swoje możliwości. Może rodzice mają ochotę zapytać. Rodzicom interesują wyniki, natomiast
Teraz chcemy zachęcić rodziców, żeby kibicowali wspólnie Ajaksowi i Skrze.
Zawsze tak było.
Cieszymy się.
Jeszcze dobra piłka. Oprócz wspólnych pojedynków.
no wobec tego, jeśli nie ma pytań, jeśli materiały powstaną później w kuluarach, dziękuję Państwu bardzo za przybycie. Miejmy nadzieję, że będziemy się spotykać częściej, a łączyć nas będą sukcesy naszych grup młodzieżowych na arenie częstochowskiej i nie tylko. Dziękuję bardzo i do miłego zobaczenia.